Myśleliście, że temat związany z klejnotami królewskimi już się zakończył na kanale? No nie, jeszcze parę temacików zostało. I dzisiaj chciałem powiedzieć o takiej ciekawej dosyć kolekcji, bo to jest cała kolekcja, jak widzicie, ona ma i tiarę, i kolczyki, i naszyjnik. I ona w tej chwili, ta kolekcja sobie przebywa w domu królewskim Danii, bo kiedy królowa Danii Maria uczestniczy w takich różnych błyszczących wydarzeniach, takich jak jakieś królewskie wesela, bankiety państwowe, czy jakieś coroczne spotkania noworoczne, często nosi taką charakterystyczną tiarę z rubinów i diamentów. Ta tiara nie tylko jest piękna, ale ma również niesamowitą historię, która sięga dwóch wieków wstecz, aż do Francji, do tego do ekstrawaganckiej korony cesarskiej Napoleona Bonapartego. Po tym, jak Napoleon został ogłoszony cesarzem Francji, wiedział, że musi mieć koronację godną jego nowego stanowiska i taką, która pokaże światu, że jego imperium jest legalne i ważne. No i zaplanował ceremonię w najdrobniejszych szczegółach, starannie nawiązując do francuskiej tradycji królewskiej, jednocześnie podkreślając, że jego panowanie było nowe i nowoczesne, więc otoczenie się grupą błyszczących zwolenników było takim kluczowym aspektem planu. Oczywiście miał 18 marszałków, którzy dowiedli swojej sprawności wojskowej i lojalności podczas jego porewolucyjnego dążenia do władzy. Więc Napoleon uznał, że wyposażenie marszałków i ich żon we wspaniałe stroje pomoże podkreślić potęgę dworu cesarskiego. No i w związku z tym przekazał każdemu z marszałków dużą sumę pieniędzy na zakup kompletów klejnotów dla ich żon, które miały nosić w Notre Dame podczas właśnie uroczystej koronacji. Jednym z nowych marszałków był Jean-Baptiste Bernadotte, syn prawnika, który dowiódł, że jest zręcznym, choć czasem manipulującym dowódcą wojskowym. No i jego osobiste powiązania z Napoleonem były dosyć intrygujące, bo w 1798 roku Bernadotte poślubił Désirée Clary, córkę handlarza jedwabiem z Marsylii. Do 1795 roku Désirée była zaręczona z kimś innym. Ona była zaręczona z Napoleonem Bonaparte. No i kiedy jednak poznał Bonaparte Józefinę, no to zerwał ze swoje zaręczyny właśnie z Désirée. No i jej powiązania z Bonapartem sięgały jednak jeszcze dalej, ponieważ jej siostra Julia wyszła za mąż za brata Napoleona, Józefa. No i pod wieloma względami Bernadotte zawdzięczał swoją pozycję w wewnętrznym kręgu Napoleona właśnie dzięki Désirée. Kiedy Napoleon wręczył Bernadotte pieniądze na zakup nowego zestawu biżuterii dla Désirée, no to Bernadotte zamówił piękny zestaw diamentów rubinowych i rubinów w ogóle.
U jubilera w Paryżu. Oczywiście nazwa tego jubilera, nazwisko jubilera prawdopodobnie gdzieś tam zaginęło w historii. No i w skład zestawu wchodził wtedy naszyjnik, kolczyki z girandoli i duża broszka z gorsetem, a także dwie ozdoby do włosów w kształcie gałęzi z takimi diamentowymi liśćmi w oprawie brukowej i rubinowymi jagodami. No i kiedy 2 grudnia 1804 roku szła w procesji koronacyjnej w Notre Dame Desiree, no to nowy rubinowy strój Desiree lśnił jasno, gdy podążała za cesarzową Józefiną, niosąc welon z chusteczką nowej cesarzowej na poduszce. Wyglądała po prostu olśniewająco. Więc Desiree była szczęśliwa, mieszkając w Paryżu wśród rodziny i przyjaciół na dworze cesarskim, no ale w 1810 roku została nagle zmuszona do przyjęcia nowego stanowiska, ponieważ jej mąż Bernadotte został wybrany na księcia koronnego Szwecji, a Desiree musiała spakować swoje życie, oczywiście, no i w tym też rubiny, i wyjechać do Sztokholmu. To jednak nie trwało długo, bo nawet po tym, jak Bernadotte został królem Szwecji i został nazwany Karolem XVI, Janem, Desiree była nieszczęśliwa w Skandynawii i z powrotem uciekła do Paryża, gdzie przebywała praktycznie do 1823 roku. W tym samym roku jej syn Oskar ożenił się z księżniczką Józefiną Leuchtenberg, wnuczką cesarzowej Józefiny. No i Desiree niechętnie przeniosła się z powrotem do Sztokholmu, gdzie wraz ze swoimi rubinami pozostała aż do śmierci, czyli do 1860 roku. Kolejną właścicielką tej kolekcji była synowa Desiree, czyli właśnie Józefina z Leuchtenbergu, która po wstąpieniu męża na tron stała się znana jako królowa Józefina, była ona królową Szwecji i Norwegii. Więc królowa Józefina zgromadziła za życia niesamowitą kolekcję klejnotów, w tym spuściznę po swojej babce, cesarzowej Józefinie i jej siostrze, byłej cesarzowej Brazylii. No i kiedy wnuczka Józefiny, księżniczka Luiza, wyszła za mąż za księcia Fryderyka Duńskiego w 1869 roku, to Józefina wiedziała dokładnie, jakie klejnoty podarować jej w prezencie ślubnym. No i ponieważ rubinowy komplet jest taki czerwono-biały, jak kolor duńskiej flagi, no to Józefina podarowała je właśnie Luizie, która zabrała je ze sobą do Danii. No i od tamtej pory plan zdjęciowy tej całej kolekcji znajduje się właśnie w Danii. W 1898 roku Luiza podarowała te ozdoby do włosów swojej nowej synowie, Aleksandrynie Meklemburskiej-Szweryńskiej, która wyszła za mąż za przyszłego króla Krystiana X. No i to ona połączyła ze sobą dwie gałęzie i je nosiła je jako rodzaj właśnie takiego bandeau. I kiedy Luiza zmarła w 1926 roku, zapisała resztę kolekcji Krystianowi i Aleksandrynie. Niestety w ogóle wydaje się, że nie ma żadnych istniejących portretów Aleksandryny, która nosiła ten właśnie zestaw tych rubinowych klejnotów. Aleksandryna w zasadzie nie była jakąś taką fanką wyszukanych klejnotów i nie trzymała długo tej rubinowej kolekcji albo tej rubinowej parure w tej własnej kolekcji. No i w 1935 roku Christian i Aleksandrina podarowali cały zestaw rubinów swojej nowej synowej, księżnicy Ingrid ze Szwecji. Ingrid, w ogóle praprawnuczka pierwotnego właściciela zestawu, wzięła takie rzadkie bondo i przekształciła je w pełną, imponującą tiarę z wieńca. Za życia dokonała również innych zmian i tych różnych uzupełnień w tej kolekcji. No i kiedy Ingrid zmarła w 2000 roku, pozostawiła wiele swoich klejnotów swoim trzem córkom, ale zestaw rubinów został zapisany wnukowi, księciu koronnemu Fryderykowi z Danii. Rubiny były przeznaczone dla jego przyszłej małżonki, którą w ogóle tak bez wiedzy i świata w ogóle Fryderyk poznał kilka miesięcy wcześniej. No i po ogłoszeniu zaręczyn Fryderyka i Mary Donaldson rubiny były pierwszym dużym zestawem królewskich klejnotów, który nosiła. Ona w ogóle zadebiutowała tą kolekcją na uroczystej kolacji, która odbyła się 3 dni przed królewskim ślubem w maju 2004 roku, a następnie ponownie w przeddzień ślubu na drugą galę założyła tą kolekcję. No i od czasu jej ślubu rubiny stały się najczęściej noszonymi klejnotami galowymi Mary. Idąc w ślad za Ingrid, księżniczka Mary w 2010 roku nieznacznie zmieniła tiarę, aby lepiej pasowała do jej kształtu, do kształtu jej głowy w ogóle. Zmieniła również inne elementy parure, aby można było je nosić w różnych konfiguracjach, dzięki czemu cały zestaw był nieco bardziej, powiedzmy to, wszechstronny. W 2019 roku rubiny pojawiły się na drugiej koronacji cesarskiej, bo księżniczka Mary założyła je na ceremonię intronizacji cesarza Japonii Naruhito w Pałacu Królewskim w Tokio. <clears throat> Rubiny były również naturalnym wyborem dla nowej królowej Mary do noszenia w dniu wstąpienia jej męża na tron jako króla Fryderyka X w styczniu 2024 roku. Dwa wieki po tym, jak klejnoty zabłysły w nawie bocznej Notre Dame podczas cesarskiej koronacji, królowa Mary nosi je praktycznie po dziś dzień regularnie. A wy dajcie w komentarzu znak, czy wam się te klejnoty podobają, ta kolekcja i co o tym myślicie.